Te gwiazdki może później wam pokażę, teraz ucieczkę z Osgiliath proponuję. Jak widzimy, tutaj tylko mamy uaktywnionego Sama. Właśnie przechodzimy na ścieżkę Hobbita. Właśnie tak będę na przemian przechodził z ścieżki Króla na ścieżkę Hobbita, z Hobbita na czarow- czarownika, czyli Gandalfa i tak dalej, i tak dalej.
My heart is filled with both great hope and sadness. For the success of our plan, I must place the smallest of us in the greatest of peril. Always the mighty try to possess the ring, and always they fail. Fate has lent me a hobbit, resilient to the ring's corruption, and brave by his very nature.
But it cannot stay in the Shire.
No, no, it can't. But it will require more than Frodo's stout heart to bear the ring. He will need a companion
I'll have you, Lord Shanks!
and a guide who knows the ways of the enemy and the paths into Mordor. For all three of them are bound to the fate of the ring and to the fate of each other.
You know the way to Mordor.
While we occupy Sauron's gaze, together they must bear the ring into the very fires of Mount Doom. And should they be captured or kept, great peril may befall them, and all hope may be lost.
Where are you going?
Bardzo podoba mi się ten motyw y, zmiany ze sceny filmu na grę i odwrotnie. Bardzo ładnie to zrobili. Fajnie to w ogóle wygląda. Taka, takie przejście.
I got him!
My musimy uciekać. Osgiliath jest... Osgiliath jest atakowany. Muszę wam się do czegoś przyznać. Yy, otóż już raz przeszliśmy... Aha. Zaraz dokończę. Tylko... Gapia się pozbędę. Yy, już raz przeszliśmy Osgiliath. Tylko że podczas nagrywania w środku gry wyskoczył mi pewien komunikat, co, mm, przez który przeszło na pulpit. Po czym szybko oczywiście wróciłem do gry, myśląc, że Fraps wciąż nagrywa ją, nasz przebieg. No i ignorując tą sytuację, grałem dalej, tam komentowałem i tak dalej, i tak dalej. Później zapisałem, oczywiście. Zapisałem i wyłączyłem grę, aby, za, aby sprawdzić jakość nagrania i w ogóle ile mi to zajęło. I okazało się, że od tego momentu, kiedy przeszło mi na pulpit, Fraps przestał nagrywać. Trochę się zdziwiłem i zdenerwowałem, można powiedzieć. Ale to nic, bo wziąłem od zapisu, od zapisu, w którym przeszliśmy ścieżkę Aragorna i rozpocząłem nagrywanie od momentu wczytywania tej lokacji. Mówię wam to, żeby nie było tak, że ktoś pomyśli, że oszukiwałem, bo jak sami zobaczycie, w tym menu zapisu będzie, będą trzy zapisy, a przecież my mieliśmy dwa zapisy po przejściu właśnie ścieżki umarłych. Pierwszy zapis to był z Helmowego Jaru, a drugi to właśnie z ścieżki umarłych, a teraz mamy jeden z Helmowego Jaru i dwa z ścieżki umarłych. Bo nadpisałem ten ucieczkę z Osgiliath właśnie z zapisem z lokacji Aragorna. Ale kontynuując, uciekamy właśnie z tego z Osgiliath. Gollum nam towarzyszy jako przewodnik. Aha. Jak widzimy, gdy wychodzimy na otwarte pole widzenia, Nazgul nas wypatruje, to znaczy Frodo, bo on ma pierścień. I, ten, i to kółko wypełnia się jakby no, czerwonym kolorem. To, co widzicie w górnym prawym rogu.
Gdy wychodzimy, słyszymy, jak wrzeszczy ta latająca bestia. Gdy się napełni to, to kółko, to jest jednoznaczne z wypatrzeniem przez Nazgula Froda. A wtedy jest scena, w której to właśnie latająca bestia chwyta Froda i odlatuje z nim. Nie będę wam tego pokazywał, ponieważ byśmy musieli zaczynać od początku tą lokację. Albo, albo może wam pokażę, ale gdy będzie punkt kontrolny. Sam jestem ciekawy, czy pamiętam dobrze, co się dzieje.
Nasty wraiths! Chasing master.
Zapewne już się nie możecie doczekać tego momentu, co?
This yes we have down now. Smeagol shows you. Good Smeagol.
Dobry, Smeagol, dobry. No. Aha. <laughs> Widzimy, widzimy, sprytnie można odepchnąć orków, którzy spadli. Przekonali się, co to lęk wysokości. To znaczy, ja nie mam lęku wysokości, <laughs> ale tak tylko go powiedziałem. Sam raczej też nie ma lęku wysokości. A może mam? Hobbici co prawda nie lubią pływać, ale jak to jest z tą wysokością, to nie wiadomo.
He's taken us into the middle of a battle! Quick! We have to get through this as fast as we can!
Dobijemy do idealnego? No, no. O, jest tryb perfekcyjny, dobrze. Może dwóch chociaż zabijmy. A ten trzeci? Jest, trzech mam. No, czwartego nam się nie udało. Ale przynajmniej trzech na idealnym mamy. Zawsze to coś. Jeżeli chodzi o umiejętność yy, Sama, to jest to umiejętność zakrywania się płaszczem, jak widzicie. Tylko że jak się zakryjemy płaszczem, niestety nie możemy atakować. Możemy tylko iść. Do kogo strzelają? Chyba wyglądałoby jakby do Nazgula, ale strzały lecą tam do przodu. Dobra, idziemy. Co tam? Obrońcy Osgiliath dobrze sobie radzą. Dobrze, że nie atakują naszych hobbitów, że nie mylą ich z kimś innym. Z orkami oczywiście.
Here! We find a way in!
Najpierw się pozbędziemy łucznika. Teraz pomożemy dla strażnika z Ithilien, czy tam obrońcy Osgiliath. Męża Gondoru. No kiedy zginie, jak zrzucamy... Aha, skończyły nam się te sztylety, bo właśnie hobbici rzucają sztyletami, nie kamieniami. Właśnie sztyletami.
Mustn't stay.
No trudno.
We let them see us.
Dobrze, że czasami te strzały... No, to jest zależność... O, ten, ten. No to... Hmm. Zaciąłem się. Chodzi mi o to, że dobrze, że wypadają właśnie te strzały, które regenerują nasze pociski. Czy to na przykład pociski magiczne u Gandalfa, czy tam strzały z łuku u Aragorna, czy też właśnie sztyletu u Hobbitów. Mieliśmy punkt kontrolny. Ja wam obiecałem pokazać, obiecałem, no. Powiedziałem, że pokażę wam, co się dzieje, gdy kółko się wypełni. Poczekamy. Nie, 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 nie.
The ring is calling to him, Sam. The eye is almost on me.
No właśnie o to chodzi, chcemy ciebie wydać. Nazgul, Nazgul, tu jest. On. A ty, Gollum, uciekaj, uciekaj. Pełza jak pająk. Albo jakiś gad. Przykro mi, Frodo. Naprawdę mi przykro. To wszystko wina widzów, pamiętaj. To wszystko przez widzów. Nie miej mi tego za złe i w ogóle. Papa, żegnaj. Cześć. Zobaczymy, co się z tobą stanie. Oj.
Frodo!
<laughs> No dobra. Spróbuj ponownie. Czy to będzie punkt kontrolny? Mam nadzieję, że tak, bo jak nie, to lipa. Ale tym razem będę nagrywał. Cokolwiek to będzie. Tak, punkt kontrolny na szczęście. Tylko że wejście nam zasypał. Hm.
Nasz przyjaciel już ciebie nie wypatrzy, nie martw się, Frodo, dwa razy nie powtórzymy tego samego błędu.
The ring is calling to him, Sam. The eye is almost on me.
No wiem. Małe déjà vu. Dobrze, znakomicie. Dobrze nam idzie. Uciekajmy, uciekajmy.
Orc archers!
Aha, tak, tak. No Frodo, rzucaj w nich sztyletami, no co ty? Frodo ma żądełko, dobrze. Żądło. Dobrze, że my możemy ich pociski odbijać. Chyba tylko <laughs> Wiedźmini tak potrafią. Tylko że u nich tam było, że odbić bełt z kuszy? Chociaż nie, to też było z tym, ze strzałami. Ale mniejsza z tym. Idziemy dalej.
Hurry! Soft and quick as shadow we must be.
Dobra, będziemy na pewno. Jak cienie. O, był właśnie, widzieliśmy cień. Sama i orków.